Mambo, don't wanna tarantella, hey mambo, no more mozzarella, hey mambo, mambo italiano. Trying enchilada with the fishy back.
Zaczynamy?
Cominciamo. Buongiorno Polonia. Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować różne warzywa w piekarniku z bułką tartą, z posypką z bułki tartej. Będą to cebule i inne tam takie warzywa. Teraz Anna nam wszystko wytłumaczy. Co będzie potrzebne?
Cześć Polska! Allora, il piatto di oggi, che si chiama verdure gratinate e che dedico ad Irena, ehm, składniki to.
Składniki to.
Allora, paprika, ehm, ehm, pomidora, eh, cebula, zucchine, zucchine e mm, ziemniaki.
Mhm. Tak. Mhm. Cukinię.
Poi oliwa z oliwek, sól, ehm, il, buca tarta, eh, pietrusca e czosnek tagliato piccolo piccolo piccolo.
Tutaj. Mhm. Tak. Mhm. I czosnek posiekaliśmy w drobną kosteczkę. Świetnie, Anna. Od czego zaczynamy?
Allora, prendiamo una teglia e
Bierzemy naszą dużą formę
cominciamo a mettere tutte le verdure in ordine.
i będziemy układać tu wszystkie nasze warzywa.
Zaczynamy.
Ok.
Cebula,
Ok. Oczywiście nie macie tutaj y, przecinać takich wąskich. Patrzcie, my nawet na centymetr, na półtora obcięliśmy ten. Nie mają być bardzo cieniutkie, cieniutkie plastry, dlatego że później jak się Wam wypiecze, to zniknie w piekarniku.
zucchine,
Anna, widzę, że, ja tu, że nie mamy tutaj dużo miejsca w foremce, czyli może odbierzemy troszkę czerwonej, e, e, położymy żółtej, dlatego że żółta jest też bardzo dobra.
tak,
Tak, żeby pokazać naszym e, przyjaciołom Polakom. Ok. Ok.
pomidora, ecco, ne mettiamo,
I teraz ziemniaki. Ziemniaki po, pokroimy troszkę cieniej, dlatego że są twardsze, jest im potrzebne więcej czasu, żeby zmiękły, także kroimy w takie cieńsze plastry. Anna, metto forno per scaldare a quanti gradi?
sì, sì, centottanta,
Włączymy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, żeby nam się podgrzał.
ecco,
Ok, to są nasze warzywka. Teraz co robimy?
prendiamo ciotolina,
Bierzemy miseczkę, do której wkładamy.
ehm, buca tarta,
Ok, wsyp. Ok, teraz
czosnek,
czosnek. Ok, co dodajemy?
sól,
Posolimy to wszystko.
Ok. Co teraz robimy?
Ehm, pietruszka.
Tutto. Ok. I mieszamy sobie to wszystko. Czyli tak, bułka tarta, czosnek. Posoliliśmy to wszystko i natka z pietruszki. To danie nazywa się verdure gratinate. Możecie w restauracjach włoskich znaleźć zawsze verdure gratinate. Są to wszystkie verdury, jakie macie w domu, z bułką tartą gratinate.
Ecco, adesso prendiamo, riprendiamo le verdure, saliamo un pochino.
To jest gotowe. Mhm. I co robimy? Posolimy. Ok.
Adesso mettiamo oliva z oliwek.
Po prostu po kropelce troszeczkę oleju. Ok, posypujemy bułką tartą.
Tak.
Proszę.
Dziękuję. Adesso mettiamo tutto il pangrattato sulle nostre verdure.
I teraz posypujemy dobrze każdy, każde warzywo bułką tartą. Teraz nasze pomidorki. Ok, skończone, va bene così, czyli wystarczy tyle.
Skończone. O, oliwa z oliwek.
Troszkę jeszcze oliwy z oliwek. Czyli tak, nic nam nie pozostało innego, jak włożyć ich do piekarnika na trzydzieści do trzydziestu pięciu minut, temperatura sto osiemdziesiąt stopni. No i witajcie, minęło czterdzieści minut. Teraz Wam pokażemy nasze warzywka. Świetne. Oto nasze warzywka. Teraz dam talerz.
Che profumo. Ah.
Łyżka, proszę bardzo.
Dziękuję.
Aspetta, ti aiuto, ti tengo. Pomidorka chcę spróbować.
Ok. To zabieramy. Teraz oczywiście jeszcze muszę spróbować. Spróbujemy pierwsze pomidorka. Mmm.
Io assaggio patata.
Pycha. Też chciałem ziemniaczka.
Mm, buona. Mm.
No to ja cukinkę. Mmm. Cukinie są lepsze od pomidorów, eh? Io ho detto che zucchine sono molto più buone di pomodoro, a mio gusto. W moim guście, ale to zależy od gustu, kto co lubi.
Cebula.
Może sobie zjeść. Mają być serwowane letnie, nawet zimne do stołu.
Mm.
Pycha, czyli co?
Assaggiamo
Papryka.
paprika. Mm, buonissima.
Czyli co? Widzimy się następnym razem.
Bisogna dire ai nostri amici polacchi vanno mangiati insieme.
Già l'ho detto. Cześć Polska.
Cześć, Polska, alla prossima.
A.